W końcu cię znalazłem. Masakryk. Doktor Masakryk. Niesamowicie przystojny, z doskonałym gustem ubioru. Jaka szkoda, że ten przemiły młody facet okazał się być pierdolonym psycholem. Krew, organy, przemoc, ból. Tak, jestem okropną osobą. Lecz pomimo mojej obsesji na punkcie przemocy, jestem niezwykle kreatywny. Tworzenie rzeczy, uzdrawianie. A to moje arcydzieło!
O?
Stworzyłem ją, używając kocich części. Wskrzeszyłem ją. Podarowałem świadomość. A czapkę sam szyłem. Ona nie ma tu nikogo oprócz mnie. Nie ucieknie przez te słabuśkie nóżki. Jest mi wdzięczna życia. Nieskończenie kocha. Mój mały kotek. A na imię jej... Uszka. Uszka? Uszka! Uszka! No dobra, koniec gadania. Czas na zabieg! Nie mogę sobie przypomnieć, czy to służyło do zapominania bólu, czy bycia świadomym. No, jedynym sposobem się dowiedzieć jest... Uszka, nie zaglądaj. Masz, zanieś to na górę i nie patrz do środka.
Nie patrz do środka. Cierpienie, pokora, poświęcenie. Ważne, co Masakryk prosił. Uszka rozumiała to jako klucz do jego serca. Przydatna, znaczy, że jest kochana, lecz nadal podstawia ich związku ze sobą. By... A! Strach.
Mówiłem, żebyś nie zaglądała do środka. Czy to naprawdę było takie trudne? Czego nie rozumiesz?
Przepraszam, przebacz mi proszę. Ja nie chciałam, tylko proszę nie...
Spokojnie, Uszko. Co ty sobie myślisz? Wiem, żebyś nigdy mnie nie zawiodła. No, zmykaj już do siebie. Ja posprzątam ten bałagan. Tak, nigdy byś mnie nie zawiodła.
I tak właśnie żyje Masakryk z Uszką w swoim malutkim świecie. Dwóch dziwaków, z dala od ludzi, z wspaniałymi pomysłami i kto odróżni, kto jest tym złym.